Zapnijcie pasy, bo pojazdy elektryczne, świat EV, przechodzi poważny wstrząs. Możecie myśleć, że Tesla rządzi królestwem EV, ale czekajcie. Toyota szykuje coś wielkiego za kulisami, co może strącić Teslę z tronu. Właśnie wypuścili bombę informacyjną, która wprawiła wszystkich na rynku EV w osłupienie. Wyobraź sobie rodzinny, w pełni elektryczny SUV Toyoty, pełen fajnych funkcji, super przystępny cenowo i wyceniony jak używany samochód. W tym filmie zagłębiamy się w przełomową innowację Toyoty, co Elon Musk myśli o tym odważnym ruchu i czy ten niesamowity SUV trafi na drogi w USA i Europie. Czy to może być początek ogromnej zmiany w świecie pojazdów elektrycznych? Zostań, aby się dowiedzieć. Zanim przejdziemy do konkretów, nie zapomnijcie kliknąć przycisku subskrypcji, aby otrzymywać więcej ekscytujących aktualizacji. Zanim przejdziemy do innowacji Toyoty, porozmawiajmy trochę o przyjaźni Toyoty i Tesli w 2010 roku. Toyota, Pioneer Hybrid i Tesla, nonkonformista w dziedzinie pojazdów elektrycznych, zawarli umowę, która wydawała się być połączeniem stworzonym w raju motoryzacyjnym. Toyota zainwestowała 50 milionów dolarów w Teslę i sprzedała im fabrykę w Kalifornii po okazyjnej cenie, co doprowadziło do wprowadzenia na rynek w 2012 roku RAV4 EV, połączenia niezawodności Toyoty i elektrycznej iskry Tesli. Jednak partnerstwo szybko się rozpadło. Skrupulatna kultura bezpieczeństwa Toyoty zderzyła się z szybkim i swobodnym stylem innowacji Tesli, a inżynierowie kłócili się o projekty i procesy akumulatorów. RAV4 EV okazał się klapą, sprzedając się w zaledwie 2500 egzemplarzach za wysokie 49 800 dolarów, a w 2014 roku sojusz się rozpadł. Toyota zaczęła sprzedawać swoje udziały w Tesli i wybuchła wojna na słowa. Na konferencji w 2014 r. Elon Musk wyśmiał skupienie Toyoty na ogniwach paliwowych wodorowych, nazywając je niewiarygodnie głupimi i nazywając je ogniwami głupców. Wiceprezes Toyoty, Bob Carter, odpowiedział ogniem, broniąc wodoru jako mądrego zakładu o zerowej emisji i ostrzegając Muska przed jego odrzuceniem. Spór nie dotyczył tylko technologii. To było starcie wizji. Tesla postawiła wszystko na elektryczną rewolucję, podczas gdy Toyota zabezpieczyła się hybrydami, wodorem i pluginami. Do 2017 r. Toyota sprzedała wszystkie swoje akcje Tesli, zrywając więzi. A teraz wróćmy do tego planu Toyoty, który ma zmienić zasady gry. Toyota wkracza do świata pojazdów elektrycznych EV widzianych z hukiem. Po wypuszczeniu na rynek swojego niesamowitego elektrycznego SUV-a BZ4X nie zamierzają na tym poprzestać. Mają duże plany rozszerzenia swojej oferty BZ o kilka nowych pojazdów zasilanych akumulatorem. Na Beijing Auto Show 2024 Toyota skradła show, prezentując dwa nowe, eleganckie pojazdy elektryczne BZ3C i BZ3X. Można by rzec, że to niespodzianka.
BZ3X to śmiały krok Toyoty w stronę EV, a oni nie tracili czasu. Produkcja rozpoczęła się 3 marca 2025 ROR. Na razie ten w pełni elektryczny klejnot przemierza ulice Chin tylko dlatego, że jest tam produkowany. Ale nie martw się, jest szansa, że później trafi na inne rynki. Czekaj na to. Współpracując z chińską grupą GAC, Toyota stworzyła prawdziwy game changer, który sprawił, że Tesla zaczęła się oglądać za siebie. A oto najlepsza część. BZ3X zaczyna się od niewiarygodnych 13,0 DRO, co czyni go całkowitą okazją. Toyota ma coś dla każdego, oferując trzy fajne wersje wyposażenia do wyboru. Przyjazny dla budżetu model 430 R Plus kosztuje zaledwie 13 800 USD. Chcesz czegoś bardziej eleganckiego? Sprawdź model 520 Pro Plus lub topowy model 620 Max, którego cena maksymalna wynosi 27,0 USD. Te modele premium są wyposażone w dodatkowe funkcje, większe baterie i większy zasięg jazdy. Toyota współpracuje z chińską grupą GAC od 2004, a ta potężna współpraca zmienia zasady gry. Pozwala Toyocie produkować tony wysokiej jakości elektrycznych SUV-ów BZ3X po bardzo niskich kosztach, co oznacza dla Ciebie większe oszczędności. Jak więc Toyota sprzedaje BZ3X za taką cenę w porównaniu do innych pojazdów elektrycznych? Cóż, to nie tylko ich inteligentna współpraca z GAC utrzymuje niskie ceny. Toyota złamała kod dzięki genialnemu przełomowi w dziedzinie baterii. Zamiast używać zwykłych baterii litowo-jonowych, na których polegają Tesla i inni, Toyota wybrała coś, co nazywa się bateriami litowo-żelazowo-fosforanowymi, LFP. Dlaczego to takie ważne? Baterie LFP wykorzystują żelazo, które jest o wiele tańsze i łatwiejsze do znalezienia niż nikiel i kobalt używane w tradycyjnych bateriach. Ponadto istnieje ciemniejsza strona tych materiałów. Kobalt często pochodzi z Demokratycznej Republiki Konga, gdzie wydobycie wiąże się z poważnymi problemami, takimi jak praca dzieci i niestabilność polityczna, co sprawia, że łańcuch dostaw jest bardzo chwiejny. Nikiel też nie jest święty. Jego wydobycie może szkodzić środowisku, powodując zanieczyszczenie wody i niszczenie lasów. Przechodząc na baterie LFP, Toyota nie tylko obniża koszty, ale także unika problemów etycznych i środowiskowych. Świat rzuca światło na problemy z kobaltem i niklem w akumulatorach EV. Pomyśl o obawach etycznych i szkodach dla środowiska. Aktywiści i liderzy naciskają na producentów samochodów, aby znaleźli lepsze, bardziej ekologiczne sposoby zasilania pojazdów elektrycznych. I wiecie co? Toyota już jest o krok przed innymi, nawet jako nowicjusz na scenie EV. Teraz przyjrzyjmy się bliżej BZ3X, niedrogiemu elektrycznemu SUV-owi Toyoty, który kradnie show. Niech niska cena was nie zwiedzie. Ten samochód jest pełen dobroci dla rodzin. Wyobraź sobie Toyotę RAV4, ale w pełni elektryczną i gotową do jazdy. To kompaktowy SUV, który jest idealny dla rodzin, z dużą ilością miejsca i fajnymi funkcjami.
W środku BZ3X przypomina przytulny dom na kółkach. Masz przestronną kabinę, mnóstwo miejsca na cały ekwipunek i najnowocześniejszą technologię, która zadowoli wszystkich. Comfort? Jest. Praktyczność? Sprawdź jeszcze raz. Toyota naprawdę wysłuchała skarg kierowców na te trudne centralne ekrany dotykowe, które sprawiają, że musisz przekopywać się przez menu podczas jazdy. Ich rozwiązanie? Inteligentny projekt, który zachowuje ekran dotykowy, ale dodaje fizyczne przyciski, aby ułatwić dostęp do takich rzeczy, jak sterowanie systemem audio i klimatyzacją. Koniec z szukaniem. BZ3X jest dowodem na to, że można kupić niedrogi samochód elektryczny bez oszczędzania na jakości i funkcjach. Ten samochód nie jest po prostu niedrogi. Jest wyposażony w funkcje, które czynią go zwycięzcą. Zacznijmy od zasięgu. Podstawowy model, wyceniony na zaledwie 13 800 USD, może przejechać do 276 mil na jednym ładowaniu. Potrzebujesz więcej? Wersje premium rozciągają się do imponujących 379 mil. Idealne na wszystkie codzienne przygody. Martwisz się ładowaniem? Toyota ma dla Ciebie rozwiązanie. BZ3X ma technologię szybkiego ładowania, która ładuje się z 30% do 80% w zaledwie 24 minuty. Szybciej niż postój. Jeśli ładujesz w domu przez noc, pełna bateria zajmuje około 10 godzin. Bułka z masłem. Teraz porozmawiajmy o stylu. BZ3X jest dostępny w zabawnych kolorach, takich jak biały, szary, srebrny, czarny, różowy, a nawet złoty. Wewnątrz możesz wybierać spośród beżowych, czarnych lub pomarańczowych schematów kolorystycznych. Dwukolorowa kierownica łączy się z ostrym 8,8-calowym wyświetlaczem LCD, który wyświetla wszystkie informacje dotyczące jazdy. Deska rozdzielcza jest elegancka i warstwowa, a ogromny 14,6-calowy centralny ekran dotykowy jest aktywowany głosem, co zapewnia łatwą kontrolę. Ale czekaj, to nie wszystko. Dostajesz 32 kolorowe oświetlenie otoczenia, które tworzy nastrój, panoramiczny szyberdach do obserwacji gwiazd, składany tylny podłokietnik dla dodatkowego komfortu, 7 poduszek powietrznych dla bezpieczeństwa, bezprzewodowe ładowanie telefonu i 11-głośnikowy system dźwiękowy Yamaha, aby odtwarzać ulubione utwory. Bezpieczeństwo i inteligencja? BZ3X to kolejny poziom. Jest wyposażony w zaawansowany system wspomagania jazdy, ADAS, zasilany przez LiDAR, super fajny czujnik, który wysyła miliony impulsów laserowych, aby mapować wszystko wokół samochodu w 360 stopniach. Wykrywa pieszych, samochody, znaki drogowe i przeszkody, nawet w mglistych lub ciemnych warunkach. Ponadto, dzięki 11 kamerom o wysokiej rozdzielczości i 27 czujnikom, technologia autonomicznej jazdy tego SUV-a wyprzedza konkurencję. Potrafi zmieniać pasy, parkować, hamować, aby uniknąć zderzeń, a nawet czytać światła drogowe jak profesjonalista. Wygadaliśmy się na temat przełomowego elektrycznego SUV-a BZ3X Toyoty, który wstrząsa światem pojazdów elektrycznych.
Ale co jest takiego popularnego wśród innych producentów samochodów, zwłaszcza Elona Muska z Tesli? Zanurzmy się w temat. Toyota podejmuje śmiałe kroki, w tym wykupienie 50 milionów dolarów udziałów w Tesla Motors. Tak, to prawda. Te dwie firmy łączą siły, aby pracować nad samochodami elektrycznymi, częściami, systemami produkcyjnymi i inżynieryjnym know-how. Toyota również przygotowuje swój własny elektryczny samochód. Samochód miejski o krótkim zasięgu, który ma trafić na ulicę w 2020 roku. Mówiąc o grze na długą metę. Ale tu zaczyna się robić soczyście. Według Forbesa sprawy nie wyglądają tak gorąco dla Tesli, a ostatnie ruchy Toyoty zaniepokoiły Elona Muska. Insiderzy mówią, że Musk czuje presję. Niedawno Musk i CEO Toyoty, Koji Sato, usiedli na pogawędkę. Teraz można by pomyśleć, że szykują nowe partnerstwo. W końcu Tesla i Toyota współpracowały już wcześniej. Ale nie, Sato miał inny plan. Dał Muskowi wykład mistrzowski na temat tego, dlaczego producenci pojazdów elektrycznych muszą zająć się bardziej ekologiczną, wydajniejszą produkcją baterii. Sato podzielił się również kilkoma przemyśleniami na temat tego, dlaczego Toyota nie spieszyła się z wejściem do wyścigu EV. Najpierw chcieli zbudować niezawodną reputację niezawodnego, wydajnego producenta samochodów. I po dziesięcioleciach sukcesów udało im się to. Tesla zawsze była dzikim, destrukcyjnym dzieciakiem w bloku EV, wstrząsającym wszystkim. Toyota? Są spokojnymi, strategicznymi planistami, poświęcającymi czas, aby zrobić to dobrze. W obliczu presji przemysłu samochodowego, aby stać się ekologicznym, czego producenci samochodów nie byli nawet blisko 30 lat temu, powolne i stałe podejście Toyoty może po prostu skradać światło reflektorów. W 1997 roku Toyota wypuściła przełomowy model Prius, pierwszy na świecie masowo produkowany samochód hybrydowy. Na początku ludzie nie mrugnęli okiem. Benzyna była tania, więc kogo to obchodziło? Ale gdy na początku XXI wieku nadeszły niedobory paliwa, Prius stał się supergwiazdą dzięki swojej superoszczędnej hybrydowej konstrukcji. Nagle wszyscy chcieli takiego. Toyota nie poprzestała na tym. Dziś mają całą gamę hybryd, takich jak RAV4, Camry i Corolla, które mogą przejechać ponad 300 mil, prawie nie zużywając baterii. Porozmawiajmy o niezawodności. Teraz zaczyna się robić ostro. Dyrektor generalny Toyoty, Koji Sato, niedawno wygadał się na temat ich najnowszej przełomowej technologii baterii ze stałym elektrolitem. Te złe chłopaki ładują się szybciej i działają dłużej niż baterie litowo-jonowe, których używa Tesla. Źródła twierdzą, że Musk nie był zachwycony. Nazwał postępy Toyoty przesadnie wyolbrzymionymi bzdurami, a nawet oskarżył ich o próbę pokrzyżowania wielkich planów Tesli. Auć! Odparł Sato, spokojny jak ogórek, mówiąc, że Toyota stawia na budowanie wydajnych, niezawodnych samochodów na długie dystanse. Nawet zaatakował Teslę, wskazując, że mieli problem z utrzymaniem paneli przed odpadaniem. Pali się.
Sytuacja stała się tak gorąca, że Musk podobno wygadał się, gdy spotkanie dobiegało końca. Dramat. Biorąc pod uwagę baterie półprzewodnikowe Toyoty i jej nieskazitelną reputację, nic dziwnego, że Musk odczuwa presję. BZ3X Toyoty, całkowicie elektryczny SUV, zaczyna się od niewiarygodnie niskich 13 800 dolarów. Porównaj to z najtańszym modelem 3 Tesli, który kosztuje 35 0 dolarów. Nic więc dziwnego, że ten niedrogi pojazd przyciąga uwagę. Ale oto najważniejsze pytanie. Jeśli BZ3X jest obecnie produkowany tylko w Chinach, dlaczego Musk jest tak zdenerwowany? I czy ten przełomowy SUV kiedykolwiek trafi na drogi USA lub Europy? Dlaczego więc Elon Musk jest tak zdenerwowany tym, że samochód jest sprzedawany tylko w Chinach? Cóż, nie chodzi tylko o oszałamiającą cenę BZ3X lub jego doskonałe funkcje. Chodzi o szerszy obraz. Toyota nawiązała współpracę z chińską grupą GAC, aby produkować te pojazdy elektryczne w ogromnych ilościach przy ekstremalnie niskich kosztach. Dzięki sprytnemu wykorzystaniu baterii litowo-żelazowo-fosforanowych LFP. Te baterie są tańsze i trwalsze niż baterie litowo-jonowe używane przez Teslę, co pozwala uniknąć problemów etycznych i środowiskowych związanych z wydobyciem kobaltu i niklu. Ponadto dyrektor generalny Toyoty Koji Sato niedawno zaprezentował własną technologię baterii półprzewodnikowych, która ładuje się szybciej i działa dłużej niż baterie Tesli. Musk odrzucił to jako przesadną bzdurę, ale biorąc pod uwagę historię Toyoty, jasne jest, że mają coś wielkiego. Teraz sprawy zaczynają się komplikować. Nowe cła stają na przeszkodzie. Od 18 kwietnia 2025 r. Cła nałożone przez prezydenta Trumpa na chiński import są w pełnym toku i sięgają nawet 145%. Oznacza to, że eksport czegokolwiek z Chin, w tym BZ3X Toyoty, do USA będzie bardzo drogi. Nagle cena 13 800 dolarów nie jest już tak przystępna, gdy doliczymy do tego dodatkowe koszty, co jest sprzeczne z całą misją Toyoty, polegającą na utrzymywaniu przystępnych cen pojazdów elektrycznych. To samo dzieje się w Europie, gdzie cła na towary chińskie wynoszą od 25% do 30%. Te cła utrudniają Toyocie wprowadzenie BZ3X na rynki zachodnie bez podnoszenia ceny. Ale cła nie są jedyną przeszkodą. USA i Europa mają surowe przepisy dotyczące samochodów, a BZ3X będzie potrzebował poważnych zmian, aby je spełnić. Mówimy o testach bezpieczeństwa zderzeniowych, certyfikacji baterii, regulacjach oprogramowania, a nawet zmianach w funkcjach autonomicznej jazdy. W Europie jest to jeszcze bardziej skomplikowane, ponieważ każdy kraj ma własne standardy dotyczące takich rzeczy, jak systemy elektroniczne, emisje i technologia autonomiczna. Przeprojektowanie BZ3X w celu dostosowania go do wszystkich tych przepisów zajmie czas i pieniądze, co może opóźnić jego przybycie i zwiększyć koszty.
Ale cła nie są jedyną przeszkodą. USA i Europa mają surowe przepisy dotyczące samochodów, a BZ3X potrzebowałby poważnej przeróbki, aby im sprostać. Mówimy o testach bezpieczeństwa zderzeniowych, certyfikacji akumulatorów, przepisach dotyczących oprogramowania, a nawet modyfikacjach funkcji autonomicznej jazdy. W Europie jest to jeszcze bardziej skomplikowane, ponieważ każdy kraj ma własne standardy dotyczące takich rzeczy, jak systemy elektroniczne, emisje i autonomiczna technologia. Przeprojektowanie BZ3X w celu dostosowania go do wszystkich tych przepisów zajęłoby czas i pieniądze, co mogłoby opóźnić jego przybycie i zwiększyć koszty. Czy BZ3X kiedykolwiek trafi do USA lub Europy? Na razie Toyota trzyma go w Chinach, gdzie produkcja jest tańsza i gdzie mogą go sprzedawać w tej bezkonkurencyjnej cenie. Ale nie traćcie nadziei. Toyota nie jest obca rynkom globalnym. I mają historię dostosowywania swoich pojazdów do różnych przepisów. Pamiętasz Priusa? Wprowadzony na rynek w 1997 r. Jako pierwszy masowo produkowany hybrydowy samochód, stał się globalnym hitem pomimo wczesnego sceptycyzmu. Toyota ma również hybrydy, takie jak RAV4 i Camry, które są kochane na całym świecie, więc wiedzą, jak grać w międzynarodową grę. Jeśli popyt będzie, a wokół BZ3X będzie szum, być może Toyota znajdzie sposób, aby wprowadzić ten pojazd elektryczny na zachodnie wybrzeża. Czy to poprzez modyfikację projektu, czy nawet uruchomienie produkcji bliżej USA lub Europy. Dla Muska i Tesli BZ3X jest sygnałem ostrzegawczym. Toyota nie tylko zanurza palce u stóp w rynku pojazdów elektrycznych, nurkuje ze strategicznym planem, który powstawał przez dziesięciolecia. Podczas gdy Tesla była efektownym zakłócaczem, Toyota po cichu udoskonalała niezawodne, wydajne pojazdy, od Priusa po nowe baterie półprzewodnikowe. Musk może to zignorować, ale powolne i stałe podejście Toyoty może wstrząsnąć światem EV w wielkim stylu. Co to dla ciebie oznacza? Jeśli jesteś w Chinach, możesz złapać BZ3X i jeździć stylowo za mniej. Jeśli jesteś w USA lub Europie, możesz musieć trochę poczekać. Ale Toyota ma wielkie plany, a ten SUV może być tego wart. Najnowszy pojazd elektryczny Toyoty, EV, został wyraźnie zaprojektowany z myślą o Chinach jako głównym celu i może minąć trochę czasu, zanim trafi na drogi w miejscach takich jak USA czy Europa. Ale nie martw się, Toyota ma plan. Pracują już nad BZ4X, modelem dostosowanym do amerykańskich i europejskich kierowców. Toyota nie tylko dołącza do trendu EV, ale także wyznacza tempo. Rozwiązali największe problemy związane z EV wprost. Ludzie mówili, że pojazdy elektryczne są zbyt drogie, więc Toyota wprowadziła jedną z najbardziej przyjaznych dla budżetu opcji. Długi czas ładowania? Ten model ładuje się szybko. Zbyt skomplikowane ekrany dotykowe? Toyota wróciła do klasycznych przycisków, aby zapewnić łatwą, nierozpraszającą uwagę kontrolę. Przy tych zmianach trudno argumentować przeciwko przejściu na EV. Ten śmiały ruch może nawet skłonić ustawodawców do ponownego przemyślenia terminów wycofania samochodów napędzanych gazem. Reakcja Chin na ten pojazd może nam pokazać, czy przyszłość EV w końcu nadeszła.
Więc co sądzisz? Czy Toyota jest liderem? Czy inni producenci samochodów obniżą ceny swoich pojazdów elektrycznych, aby dotrzymać kroku? Podziel się swoimi przemyśleniami poniżej.